Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its
Nasz drogi, ukochany sąsiad, który jest znany jako Szalony Dave, ale możemy mówić Szalony Dave. Mianowicie mówi nam, że... Uwaga. Witaj, sąsiedzie, jestem Szalony Dave, ale możesz mi mówić po prostu Szalony Dave. Okej. Okej. Lubię twoje miasto, jest takie miasteczkowe. Ale czegoś tu brakuje, prawda? Roślin, więc wyhodujmy jakieś. Kliknij na pusty planter box, żeby zasadzić ziarenka. Możemy zasadzić ziarenka, dzięki którym będziemy mogli sadzić swoje rośliny, potem je wykorzystywać w bitwie i dzięki temu będziemy mogli rozwalać więcej zombie. Mamy na początku takich sadzonek 10, możemy ustawić póki co 5 groszkostrzelców. Widzisz tą mgłę? To mgła zombie. Kiedyś miałem Foga Magic, czyli jakiś odkurzacz, żeby ją wyczyścić, ale zombie ją odkradły. Więc weźmy ją z powrotem, używając roślinek. Mamy zebrać nasze groszku strzelce. Wybaczcie troszeczkę za średnią jakość, czasami będzie się lekko Plants vs. Zombies Adventure ścinać, ale niestety gry facebookowe mają to do siebie, że niestety troszeczkę czasami lagują nawet na najlepszych sprzętach. Road trip, jedziemy w trasę, żeby pokonać zombie.
Let's play level 1. Poziom pierwszy. Matorn Sinera rozwalił nic. Porada. Nieważna jaka porada. Mamy zadanie. Obroń swój van, czy cokolwiek, czy jakiś tam van transmisyjny. Pierwszy zombie. Możemy sobie wybrać na dany poziom odpowiednie roślinki. Czyli na początku mamy jedynie 5 peashooterów. Każdy peashooter kosztuje 100 słoneczek. Niestety, tak jak wcześniej mówiłem, wersja facebookowa nie jest jeszcze idealna. Chociaż słychać nową muzyczkę. I po pierwsze laguje, po drugie ścina, a po trzecie nie widać, ile mam słoneczek. Ja nawet nie wiedziałem, ile mam słoneczek, tylko jakieś tam drobniutkie cyferki były, że na przykład tam można było rozpoznać 4. Nadal zbieraj słoneczka. Im więcej masz słoneczek, tym więcej możesz wyhodować ziaren, znaczy ziarenek, więcej możesz mieć roślinek. Masz odpowiednią ilość słońca na kolejne groszko strzelce. Jak widać, troszeczkę zmienia się Plants vs. Zombies od poprzedniej części, ponieważ w poprzedniej części zombie szły prosto. O matko, ten zombie wszedł w odpowiednie miejsce, gdzie mogą go strzelać. Jak widzicie, zombie przeszły na tryb 3D, czyli mogą teraz, uwaga, skręcać w prawo i uwaga, mogą zombie skręcać w lewo. Więc trzeba uważać i nie można robić tylko prostych strategii, tylko to już jest bardziej zaawansowana taktyka. Chociaż te pierwsze poziomy i tak nie będą zbyt trudne. Trzeci peashooter, który spowoduje, że nasza siła ognia będzie jeszcze potężniejsza. Przeciętne zombie, z tego co widać, padają na 4 strzały. Dokładnie 4 groszki. Nie jest to jakaś duża liczba, bo one są bardzo mało wytrzymałe, więc nawet nie zdążą podejść. Zielona sprawiedliwość. Nie zdążą nawet te zombie podejść do pierwszego z naszych groszkostrzelców, a już wygrywamy. I mamy Wiktorię, uwaga. Każdy peashooter, który przeżyje, każda roślinka spowoduje, że wypadną nam jakieś końce, monety, dzięki którym będziemy mogli sobie kupić kolejne. Dwa achievementy zdobyliśmy, nie zdobyłem niestety achievementa, dzięki któremu będę mógł. Nie wiem w ogóle, po co są te achievementy. Tak jak patrzyłem, to nie dają one chyba praktycznie nic. Jakąś większą ilość doświadczenia, prawdopodobnie większą ilość zombaksów, więc zombie dolarów. No cóż, awesome. Idziemy na poziom drugi. Cóż, roślinki kochają słońce, więc proszę bardzo, oto dla ciebie są ziarna słonecznika, który produkuje słońce. Ciekawe dlaczego. Słonecznik. Dostaliśmy ziarno słonecznika. Powoduje, że będziesz miał więcej słońca. Włożyłem kilka groszkostrzelców i słoneczników do twojego wana, więc jak chcesz, to możesz ich wykorzystać w walce. I dostajemy drugi poradnik, dzięki któremu będziemy mogli hodować nasze słoneczka piękniutkie. Pierwszy zombie, czyli pierwszy zombie mówi, że na tym poziomie spotkasz tylko neutralnych zombie, znaczy tych normalnych. Możemy wybrać sobie, na każdą bitwę możemy wybrać sobie po 5 tylko roślinek, więc trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć.
Każde słoneczko możemy sadzić co 10 sekund. Spróbuj umieścić co najmniej dwa słoneczka w każdej bitwie. I nie zapomnij zasadzić groszkostrzelców. Słoneczka są, mamy już dwa, tak jak już nam polecali. Widać, że już mamy ponad 100 słoneczek, a według achievementu powinniśmy zdobyć co najmniej 300, żeby dostać trzecie osiągnięcie. Ale jednak stawiamy pierwszych groszkostrzelców. Zazwyczaj powinno się stawiać w momencie, kiedy pierwszy zombie wychodzi na arenę. Zombie te nie są akurat zbyt wytrzymałe, ponieważ wytrzymują jedynie 4 strzały, więc podejrzewam, że nie podeszłyby nawet do... Jeżeli nawet jakby był jeden groszkostrzelec, to i tak zombie by do niego nie podszedł, co pewnie zaraz zobaczymy. Więc nie musimy się martwić o tym, że dwóch zombie już, to już mamy koniec gry. Tak więc spokojnie sobie sadzimy 4, słoneczka wystarczą, jednak drugi groszkostrzelec też się może przydać. Nie musimy oczywiście sadzić tych groszkostrzelców w jakiej 5, czy 10, czy 20, żeby się dobrze obronić, no ale przecież skoro mamy możliwość, no to czemu nie? 5 słoneczek zasadzonych, już nie będę miał na następny poziom, z tego poziomu nic mi nie wyjdzie, żadna pula nie zostanie. Słoneczek tylko sobie się zamienią niestety w monety, będę musiał zasadzić nowe. No a taki to koszt gry. Cóż, gra facebookowa, wiadomo, polega trochę na wypełnianiu swojego czasu albo swojej ilości znajomych, więc niestety trzeba będzie zasadzić nowe słoneczka po to, żebyśmy mogli je potem wykorzystać do bitew. W sumie podoba mi się nawet taki system sadzenia tych słoneczek, bo nie możemy sadzić sobie nieskończonej ilości słoneczek, nie możemy mieć nieskończonej ilości roślin i trochę chyba naturalne jest, że najpierw te rośliny muszą urosnąć trochę, a dopiero potem wejdą do bitwy. Zbieramy wszystkie monety. Jej, przeszliśmy tam drugi poziom. Widziałeś to? Te twoje sadzonki były takie szczęśliwe, że zeksplodowały. Zrobią to po każdej bitwie. Ale dobre jest to, że będą po każdej bitwie zrzucać z siebie monety. Crazy! Pakui! Naprawdę, zrobiłeś pakui tym zombie, dobrze, czy coś w tym stylu. Mój Fog Magic jest blisko, mogę go wyczuć. Więc nadal szukaj go, wierzę w ciebie. No i dostajemy jakieś zadanie, zdobądź Fog a Magic na poziomie trzecim. Nie wiem, jak mogę przetłumaczyć słowo Fog a Magic, to nie wiem, czy to będzie jakiś odkurzacz. Fog a Magic, coś... Nieważne, może to potem sprawdzę, wrzucę w adnotację. Pojawia się nowy tryb zombie, znaczy nowy model zombie, mianowicie pojawia się nam, uwaga, zombie z plastikowym pachołkiem na głowie, zapomniałem tego słowa. Widać, że dawno nie grałem w Plants vs. Zombies, już zapomniałem, jakie są zombie. Cóż, z rzeczy, które się zmieniają od poprzedniej części, jest fakt, że tutaj wszystko jest dużo bardziej uśmiechnięte i mamy też chyba naturalne rośliny, jak na przykład tutaj widać na górze drzewka są ładne, się uśmiechają.
W Plants vs. Zombies mieliśmy owszem jedno drzewko, ale ono raczej nie było aż takie uśmiechnięte. A tu proszę bardzo, gra taka wesoła. Takie wszystko jest jeszcze bardziej słodziutkie, jeżeli jeszcze można to uznać. No trzeba przyznać, że zombie w oryginalnej wersji Plants vs. Zombies były trochę jednak bardziej nie słodziutkie. 3D dodaje im troszeczkę <laughs> uroku, że jeśli można tak powiedzieć. Cóż, wychodzi pierwszy zombie, wychodzi drugi zombie, tam stoją jakieś krasnale, co w ogóle może... Fajny byłby motyw, gdyby te krasnale mogły nam pomagać albo ostrzegać nas w jakiś sposób przed nadchodzącymi zombie. Żebyśmy nie byli też skupieni tylko na tak trzech rodzajach roślin. Z tego co widziałem, to póki co mamy odblokowane dwa sloty na roślinki, a potem chyba będzie do odblokowania trzeci, jednak nie sprawdziłem, kiedy można ten slot odblokować. Jeżeli będą tylko po trzy sloty, to obawiam się, że gra może się stać trochę nudna, bo weźmie się zawsze słoneczka i te dwie najlepsze roślinki oczywiście. Jeszcze mogę jednego sunflowera zasadzić, ale nie mam po co. W końcu dwa peashootery się same obronią, chociaż trzeci nie zaszkodzi. Strzelaj, strzelaj! Jak zwykłe zombie wytrzymują 4, to prawdopodobnie zombie Conehead, już będę mówił po angielskiemu, zombie Conehead prawdopodobnie wytrzyma 8. Albo więcej. No cóż, zobaczymy. Musiałbym kiedyś... Sort the plants! Wybiłeś ich do korzeni! <laughs> Czy inne tłumaczenie. Wygrałeś. Fajnie. Dostajemy zombie dolary oraz nasze monety, które spokojnie pomogą nam rozwijać naszą armię. Dobra. Dostaliśmy 3 achievementy, jakieś nagrody. I mamy... A teraz zniszczmy jakąś mgłę. Wysadźmy właściwie blast. Wracamy do swojego vana. Dostaliśmy od... Czy to jest jakiś odkurzacz, czy co to jest? Ja bym obstawiał, że to jest odkurzacz. Wróć do miasta. Return to town. Masz mój Foga Magic. Mam nadzieję, że jeszcze działa. O, fajnie. Druga jakby... Ło! Nie wychodziłam stąd przez tygodnie. Wiem, że widzę, że masz Foga Magic. Jestem Matylda i mam swój plantagon. Chyba wiem, że słyszałam, że możesz nam pomóc z zombiakami. Mam pewne specjalne coś, które pomoże ci w walce z zombiakami. Dostajemy szpraje. Cóż, spray. Już tak powiem spray, bo ciężko tu jakoś przetłumaczyć. Sprawia, że albo roślinka sprawia dalej, albo jeden zombie zostaje zamrożony na jakiś czas. No i mamy zadanie, jeżeli chcemy, mamy pomóc Matyldzie w oczyszczeniu jej drogi z zombie. Oczywiście jak przyjdziemy sobie na swój domek, to możemy sobie pousuwać chwasty, możemy zobaczyć, czy mamy coś w skrzynce odbiorczej i dostać pieniądze z domu. Cóż, uratuj plantagon, bo czy to jakieś były potrzebne, jakaś jedna moneta czy coś takiego. I mamy dwa rodzaje zombie i tym razem są dwa nagrobki, które... I mamy dwa Dwie kosiarki oraz dwa cele, do których zmierzają zombie. Oczywiście zaczynam od sunflowerów, w takich miejscach, gdzie zombie nie będą mogły ich dostać. Czy w teorii, kiedy widziałem, że Plants vs. Zombies to nowe przejdzie na tryb 3D, się zastanawiałem, czy to nie będzie coś takiego, że trzeba będzie grę glitchować tylko po to, żeby nie dało się zjeść naszych. Martwiłem się, że gra się stanie albo za łatwa, albo za trudna. Ale póki co widzę, że niestety akurat ta gra za trudna na początku nie jest, jak większość gier. Jeżeli użyjemy szpraju na swoim małym naszym groszkostrzelcu, zacznie on strzelać o jedną kratkę dalej, czyli w sumie jego pole powiększy się o 7, 14, 15, 19, 24 pola chyba. Z czego wykorzysta maksymalnie 3. Z tego, co mi się wydaje. No cóż. No, niestety nasze słoneczka nie mogą strzelać, więc trzeba się pogodzić z tym, że na słoneczek się nie da pokropić. Znaczy pokropić. No, użyj na Conehead Zombie, użyj spraya, żeby go zamrozić. Każdy strzał z tego spraya kosztuje nas 25 słoneczek, więc trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć, bo się okaże, że wszystko wydamy na spray, a nie będziemy mieli żadnej siły ognia. Ostatnia fala. Więc jeszcze po jednym groszkostrzelcu możemy ustawić. A tak już, żeby się potem nie martwić. Cóż, jak pewnie większość gier facebookowych, no niestety trzeba przyznać, że od pewnego momentu będzie trzeba zaczynać zapraszać dużą ilość przyjaciół, żeby przejść jakby dalej. Tak samo było w Farmville, tak samo jest w Simsach, że jeżeli chcesz przejść, nie wiem, to musisz zrób misję, poproś przyjaciół o traktor czy coś innego. Żeby tylko nie było tego, że będę musiał prosić wszystkich o nowe sadzonki. Widać, że zombie dostały się jednak do tych sadzonek, więc będę musiał troszeczkę jednak rozważniej stawiać je w przyszłości, bo niestety w tym momencie dłuższy zasięg wiązał się chyba z możliwością zjedzenia. No i jedna sadzonka została zjedzona. Ale jest Plantality, roślinobójstwo czy coś takiego. Nieważne. Dostajemy pieniążki, ale niestety nie dostaniemy osiągnięcia za brak straconych naszych. I dostajemy kolejną roślinkę, którą to są chyba szparagi? Asparagus. Strzela z dalekiego dystansu. O, znalazłeś szparagi. <laughs> Czy coś takiego. Będzie dobrze, tylko po prostu wyrastaj nowe roślinki, rozwalaj zombie i spraw tam, pogadaj z Matyldą. No i generalnie przywołaj sobie nowych przyjaciół. Im więcej masz przyjaciół, tym większe macie fun, większą macie zabawę. Niestety jest to konto fikcyjne, tak naprawdę jest to konto Facebookowe fikcyjne, więc na nich nie mam przyjaciół. Więc niestety nikogo nie zaproszę, macie problem.
Mój plantagon! Już nie ma na nim zombie! I dostałeś nową sadzonkę. Wszystko wraca do ludzi tutaj. Uhu! Dostajemy zambaksy i trochę expa. Jeżeli chcemy, możemy sobie przejść na dzielnicę sąsiadów i ich posprzątać, jakieś krzoki. Za to dostajemy punkty doświadczenia. Czyli to, co właśnie według mnie jest najśmieszniejsze w tych grach facebookowych. Chodzisz sobie po miastach przyjaciół, tylko po to, żeby na przykład posprzątać. Możemy wyrosnąć. Jeżeli ktoś chce, możemy tutaj zacząć naprawiać mały domek, co będzie kosztować 600, 500 dolarów i 5 minut roboty. Możemy sobie pogadać <laughs> możemy sobie pogadać z drzewkami i mamy chyba dwa questy. Hej! Powinieneś wyrosnąć nowe, nowe nasionka. Dostaliśmy.
Jazuda de Shada.
A te zombie?
Ha! Shada gada sada.
Dobra. Dostaliśmy dwa questy. Po pierwsze, żeby i więcej roślinek zasadzić w swoim ogrodzie. Po drugie, żebyśmy dotarli do piątego poziomu. Tam widziałem cień, który pewnie dużo osób zna z poprzedniej wersji Plants vs. Zombies. Mianowicie był to cień ziemniaka. Tu jeszcze dwa posadzę groszkostrzelce i chyba tutaj jeszcze posadzę parę szparagów, bo szparagi się przydadzą. No, czemu nie? Dobra, nie zapomnij, żeby zebrać swoje roślinki, kiedy już będą dobre. I jeżeli chcesz, to możesz sobie zrobić, możesz sobie w swoim mieście i w miastach przyjaciół zacząć naprawiać budynki. Słodziutko, gra wygląda naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o... Tak, możemy sobie odkrywać nowe tereny, możemy oczywiście sprzątać u przyjaciół, możemy odwiedzać przyjaciół, możemy sobie <laughs> gadać z drzewkami. Tak naprawdę to tu wyrosłam. A taka lekka gra słów. Możemy sobie kustomizować swój ogródek, że na przykład postanowimy, że o matko, zombie nadchodzą, 27